Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w Sosnowieckiej hali przy ulicy Żeromskiego, gdzie trwają intensywne przygotowania koszykarek J A S F B G Zagłębia Sosnowiec do półfinałowego starcia w pierwszej lidze koszykówki kobiet. Rywalem Jasek w tym półfinale będzie drużyna z Pruszkowa. Choć awans do wyższej klasy rozgrywkowej wydaje się na wyciągnięcie ręki, to jednak trzeba najpierw uporać się z tym półfinałowym rywalem. Posłuchajmy, co na temat tego przeciwnika powiedziała nam jedna z zawodniczek Jasek.
Tutaj na tym poziomie to już każda drużyna jest mocna i na każdą musimy uważać. Zajęły wysokie, wysoką pozycję w rundzie zasadniczej, więc jest to godny rywal i myślę, że nie będzie to łatwe spotkanie. Koncentrujemy się na tym, co jest teraz przed nami, czyli na mecz, meczach półfinałowych. Jeśli to osiągniemy, to już spokojnie będziemy myśleć o meczach finałowych, ale na razie półfinał jest w naszych głowach.
Przypominamy, mecz został zaplanowany na najbliższą sobotę na godzinę siedemnastą. Zachęcamy wszystkich sympatyków koszykówki do przyjścia i dopingowania Jasek w tym jakże ważnym momencie w historii klubu. Do zobaczenia na trybunach. Adrian Naglik, Kanał dziewięćdziesiąt dziewięć.